No i tak wyjątkowo tym razem S U osiemset. Miałem nie robić o tym filmu, bo przyniósł go klient i w sumie, że on działa. I działaliśmy na nim naprawdę dużo czasu. Miodu dostał niewąsko, ale w pewnym momencie zrobił klik, safety znikło i, i ja w szoku, bo tam siedzi przecież co? Co może siedzieć w takim Technicsie? Oczywiście, że hybryda S V I trzydzieści jeden zero pięć. To jest bardzo ciekawa ogólnie konstrukcja, bo jest bardzo złożony radiator. To jest miedziana rurka ponoć wypełniona jakimś yy, czymś bardzo łatwo przepuszczającym ciepło, coś a la heatpipe w, w laptopach. Więc wzmacniacz zaraz jeszcze odkurzymy. No i tak na, tej, na tym szoku, że ten wzmacniacz przed chwilą grał, zwarcia żadnego nie było. Yy, położyłem go na boku i o!
Za hajs, znowu życie, które krumski za to, że ty siebie
Słyszycie? Aż przyciszę. Chodzi na to, że gdzieś na końcówce mocy mamy zimny lut i z jakiegoś powodu jakiś sygnał nie, nie jest dostarczony do zabezpieczenia i nam odcina zabezpieczenie. Tak więc ten wzmacniacz yy, mimo wszystko jest dla mnie bardzo nieśmiertelny i to jest bardzo fajny klocek Technicsa. Yy, I to jest mój były wzmacniacz, ja go sprzedałem właśnie temu koledze. O! Więc dzisiaj rozbierzemy go, zobaczymy, gdzie były zimne luty, złożymy i znowu damy mu mocno w palnik. Oczywiście też wyczyścimy. Tak. Powiem wam, że na dokładnie, nie wiem czy nie tym wzmacniaczu, ale jakimś yy, na tym modelu na pewno i Altusach dwieście obskoczyłem wiele osiemnastek, dużo imprez. Yy, ze trzy wesela byłem D J-em Lisem. Czyli wiecie, lisiłem na wszystkim. Tani wzmacniacz, tanie kolumny, tania impreza. Ale nie dla mnie.
No i bardzo nie widać tych zimnych lutów, no czyli tu na pewno jest trochę. I tutaj w układzie mosta prostowniczego, czyli są diody. I poza tym wszystko jest ok, no ale kontrolnie przelutujemy jeszcze wszystkie nogi S T K, czyli hybrydy, przepraszam, to nie jest S T K. I złożymy go i znowu miodu. No to we wzmacniaczu mamy czysto. Jak widać działa. Możemy szarpać i nic się nie dzieje, więc zostało nam go teraz tylko dobrze przeczochrać. Jeszcze taka ciekawostka, że ten wzmacniacz mimo tej klasy A wcale nie pobiera jakoś mega dużo prądu w spoczynku. No dobra, zaczynamy wygrzewanie sprzętu. Jeszcze taka fajna ciekawostka.
Nie wiem, czy to słychać, ale we wzmacniaczu chyba grają cewki. Oczywiście przy maksymalnym wysterowaniu, więc he he he.
Rapowych legend to są legendy. Nie, nie biegam za trendem, bo tworzę trendy. Nie pochodzę z elit, ani
It's a good show.